Włoskie orzechy, zielone włoskie orzechy, ni ma z baciara pociechy, ni ma z baciara pociechy. Zielone włoskie orzechy, ni ma z baciara pociechy, ni ma z baciara pociechy. Bo baciar pije, tańcuje, bo baciar pije, tańcuje, jak przyjdzie nocka, wędruje, jak przyjdzie nocka, wędruje. Bo baciar pije, tańcuje, jak przyjdzie nocka, wędruje, jak przyjdzie nocka, wędruje. Koszula na nim stargała, koszula na nim stargała, cztery niedziele nie prano, cztery niedziele nie prano. Koszula na nim stargano, cztery niedziele nie prano, cztery niedziele nie prano. Cztery niedziele, dziś piątą, cztery niedziele, dziś piątą, przez tą baciarkę przeklętą, przez tą baciarkę przeklętą. Chłopacek dostanie takiego Janicka, serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. Takiego Janicka serduszko by chciało, co by...
Taki swój jest.
Taki jest swój, tak to się nie szło odezwać. Nie szło się odezwać.
Ale przecież to usłyszeć może nie.
To Przemek to zakończy.
To Przemek zakończy teraz.
Dzisiaj jest napięty gra. Dwa grania, Kulig i do matraca. A 4 godziny snu.
Możecie gadać, to wszystko.
Karol, nie stresuj się. Się tak bał 2 lata przyjść do zespołu, a z grubej rury. Pierwsza próba, na drugi dzień granie, teraz Kulig.
Hej, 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 sokoły, omijajcie cztery nasze stoły.
I tak wejdź matrasa i wstanie.
Polska będzie.
Ten osiołek biedny, ale siódmy. Szybciej! Ja to lubię takie. Jak co będziemy dzwonić?
Wtedy, kiedy pada deszcz, jak się bawią ludzie, gdy kochają się, Krzysiu takie bądźcie, z daleka nie widać, muszę jeszcze dalej, uciec nie śmigać. Jak się bawią ludzie, wtedy, kiedy pada deszcz, jak się bawią ludzie.
Zawsze mogę się zatoczyć.
Popatrz, jak pije, wędruje, jak przyjdzie, to wędruje, jak przyjdzie, to wędruje.
To, że się wywrócili,
Popatrz, jak pije, wędruje, jak przyjdzie, to wędruje, jak przyjdzie, to
Bo nie to jest chyba najstarsze zwierzę świata, który korzysta.
Wpadli to?
Proszę? A ile taka atrakcja kosztuje?
No ale właśnie,
A co tam?
Co to jest 40 lat?
Poderwij tako, żeby nas do domu odwieźli.
Liliowy.
Rozwijał się maj, tam siedziała urocza dziewczyna ze swym chłopcem, co rozłączyła się. Tam siedziała urocza dziewczyna ze swym chłopcem, co rozłączyła się. Przecież ja cię tak bardzo kochała, pocałunków dawała ci moc. Czemu żeś mnie, mój miły, zostawił, powiedz, czy ci na sercu nie żal? Czemu żeś mnie, mój miły, zostawił, powiedz, czy ci na sercu nie żal? I pobiegła dziewczyna nad rzeczkę, i pobiegła dziewczyna nad brzeg. I co? Tak żałośnie nad brzegiem płakała się rzeczka ze snu zerwała. Tak żałośnie nad brzegiem płakała się rzeczka ze snu zerwała. Oj ty rzeczko, ty moje kochanie, posłuchaj, o co ja proszę cię. Zabierz ty mnie ze swymi falami, żeby mamcia nie odnalazła mnie. Zabierz ty mnie ze swymi falami, żeby mamcia nie odnalazła mnie. A w niedzielę rano raniusieńko, kiedy ludzie do kościoła szli, prowadzili uroczą dziewczynę, koleżanki jej wianek niosły. Prowadzili uroczą dziewczynę, koleżanki jej wianek niosły. Pochowali uroczą dziewczynę, pochowali mamusi na żal. Co wieczoru słowik piosnkę nucił, co wieczoru mamusi na żal. Co wieczoru słowik piosnkę nucił, co wieczoru mamusi na żal.
Rozgrzewka przed matrasą.
Zapraszamy na kiełbaskę.